Cześć, z tej strony B123, witam w 19. odcinku dotyczącym pojazdów z gry Grand Theft Auto San Andreas i dziś mam dla Was znowu cztery pojazdy. Pierwszym z nich jest pojazd charakterystyczny dla gangu Ballas, jakim jest Majestic. Występuje on tylko i wyłącznie w grze Grand Theft Auto San Andreas. Jest dwudrzwiowym coupé wzorowanym na Buicku Regal z lat 1982-1987. Jego parametry są dość średnie. Prędkość maksymalna jest powyżej średniej, przyspieszenie też jest średnie, tak samo jak hamowanie. Pojazd ten za to dobrze wchodzi w zakręty i ma napęd na tylne koła. Majestic jest jednym z trzech pojazdów używanych przez gang Ballas, tak jak już wspomniałem wcześniej. Nie jest to jednak dobry wybór do robienia drive-by z członkami gangu, ponieważ jest to samochód jedynie dwuosobowy, więc pomieścimy jednego członka gangu. No i jeszcze możemy sami strzelać. Ale i tak ma mało miejsca ten pojazd. Występuje do momentu przejęcia wszystkich terenów Ballas przez Grove Street, jeżdżąc po ich terenach, a także znajduje się na parkingu pod skrzyżowaniem na Mulholland w śródmieściu Los Santos. Tak, bo jak przejmiemy wszystkie terytoria należące do gangu Ballas, pojazd ten nie będzie się pojawiał. Także też taka ciekawostka. No i przechodzimy do kolejnego pojazdu. Kolejnym pojazdem jest Manana. Pojazd ten występuje już w wielu częściach serii. Między innymi właśnie w naszym omawianym przez nas San Andreas. W prawie wszystkich częściach jest dwudrzwiowym coupé. Wyjątek stanowi GTA Chinatown Wars, gdzie jest czterodrzwiowym sedanem. W uniwersum 3D, do którego należy właśnie GTA San Andreas, w swoich pierwszych wystąpieniach jest małym samochodem o niskiej mocy, niskiej prędkości maksymalnej i przyspieszeniu. W GTA 3 Vice City i Vice City Stories przypomina pudełko i Dodge'a Ariesa. A zmiany zachodzą właśnie w San Andreas, Advance i Liberty City Stories. W GTA San Andreas Manana została wygładzona, nie jest już taka kanciasta, przypomina Dodge'a Shadow, a w GTA Advance przypomina jeden z dwudrzwiowych coupé z lat 70. Z kolei w Liberty City Stories przypomina Mazdę Miatę, a jej prowadzenie zostało ulepszone. W San Andreas Manana jest pojazdem gangu Da Nang Boys i można ją spotkać w Easter Basin w San Fierro. I jeszcze co do występowania tego pojazdu. Czasami pojawia się na stacji paliw Xommer w Easter Basin w San Fierro. Występuje również w misji Ranfa Lee, która też jest w sumie związana z gangiem Da Nang Boys.
No i przechodzimy do kolejnego pojazdu. Pojazd dość charakterystyczny, dość znany, występujący jedynie w Grand Theft Auto San Andreas i Grand Theft Auto 5, Picador. Na pewno pierwsze skojarzenie z Picadorem, jeżeli myślimy o San Andreas, to jest takie, że to jest samochód Rydera. Ale o tym powiem później. Picador jest dwudrzwiowym pick-upem. Jest to przerobiony Buccaneer. Przypomina Chevroleta El Camino z lat 1971-72. Na tylnej części Picadory mogą mieć różne rzeczy, np. deski czy puszki z pranka. Picador ma największą prędkość maksymalną spośród pick-upów występujących w grze. Jest także najlżejszy, a przy wchodzeniu w zakręty może być niestabilny wskutek napędu na tylnie koła. W Grand Theft Auto San Andreas jeździ po biednych dzielnicach Los Santos. Możemy go także właśnie znaleźć pod domem Rydera w Ganton, Los Santos, gdzie ma rejestrację Sherm. Pojazd ten spotykany jest również na terenach wiejskich. I można go tuningować w Transfenderze. No i pora na ostatni pojazd w tym odcinku. I jest to Previon. Previon jest dwudrzwiowym coupé występującym tylko i wyłącznie w Grand Theft Auto San Andreas. Wzorowany jest na Hondzie Prelude drugiej generacji z lat 1982-1987. Prędkość maksymalna i przyspieszenie są średnie. Pojazd ten posiada napęd na przednie koła. Prowadzenie i hamowanie są dość dobre. Previon nie jest zbyt wytrzymały, można szybko doprowadzić go do eksplozji. Previon nie ma widocznej rury wydechowej, nawet po tuningu. A tuningować oczywiście go możemy w Transfenderze. W sumie odcinek nie wyszedł jakiś długi, więc myślę, że dodamy sobie jeszcze jeden pojazd i w tym odcinku będzie aż 5 pojazdów, a w kolejnym poświęconym samochodom dwu- i trzydrzwiowym będzie już 4 i tym samym zakończymy wątek tych pojazdów i przejdziemy do kolejnego rodzaju. Ten pojazd, który teraz omówię, jest pojazdem naprawdę ważnym w kontekście całej fabuły Grand Theft Auto San Andreas i kto przeszedł tą fabułę, na pewno będzie wiedział, o co chodzi. Myślę, że taki Chris WLKP na pewno będzie wiedział, o co chodzi, także pozdrawiam serdecznie Chrisa, bo przechodził tę grę na swoim kanale. I jest to dwudrzwiowy samochód typu Muscle, występujący m.in. w Grand Theft Auto San Andreas. W uniwersum 3D, a dokładniej w Vice City, San Andreas i Vice City Stories, przypomina Oldsmobile Cutlassa z roku 1970, ale posiada mniejszy bagażnik i tylną szybę. Jest dwudrzwiowy, przez co nie nadaje się zbytnio do strzelanin. Mimo to jest używany przez gang San Fierro Riffa.
W Vice City i Vice City Stories występuje ponadto przerobiona wersja Sabre, Sabre Turbo. Prędkość maksymalna i przyspieszenie tego pojazdu są bardzo dobre. Ze względu na zastosowanie silnika V8, prowadzenie tego pojazdu jest prawie najlepsze w serii. Bardzo dobrze się nim hamuje, ma napęd na tylne koła, a jego wytrzymałość jest bardzo dobra. Wytrzyma kilkanaście kolizji przed zniszczeniem. Także naprawdę solidny pojazd. I występowanie tego pojazdu w San Andreas pojawia się regularnie w całym Los Santos, a także na terenie gangu San Fierro Riffa w San Fierro. Na parkingu naprzeciw sklepu Zero RC Shop w Garcia w San Fierro, ale tylko jeśli wymagany jest do eksportu. Dostępny do kupienia przy dźwigu Wister Basin po ukończeniu list eksportowych za 15 200 dolarów. W misji Zielony Sabre pojawia się jako specjalny słynny zielony wariant. To właśnie z tego pojazdu zabito mamę CJ'a. W misji Kierowca Cysterny jest używany przez właścicieli sklepu na stacji paliw, który okradamy. W misji Wuzimu występuje unikalny ognioodporny Sabre, który pojawia się w wyścigu. W misji Ranfali, jeżeli gracz będzie chciał uciec innym sposobem, Sabre również będzie go gonił. W misji wyścigowej pojawia się w wyścigu Badlands A, gdzie gracz i jeden przeciwnik mają nad nim kontrolę. W misji Import i Eksport do Easter Basin Sabre jest jednym z samochodów wymaganych do eksportu. Znajduje się na liście 2. I to tyle, co miałem do powiedzenia na temat tego pojazdu, a także to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. W 20. odcinku dokończymy, tak jak już powtarzam się cały czas, ale tak jak już mówiłem, pojazdy dwu- i trzydrzwiowe i polecimy z innymi rodzajami, także trzymajcie się, do usłyszenia, no i cześć!